Najlepsze sprawdzone coinsy, bardzo dużo form płatności na każdą platformę do FIFA 14, 15 oraz 16. Zapraszam do fifashop.pl. Siemano, w poprzednim FUT Drafcie szło nam naprawdę nieźle, odpadliśmy niestety w półfinale po dość wyrównanym meczu. Udało nam się złożyć naprawdę niezły składzik, także przechodzimy do kolejnego FUT Draftu, że poprzedni niestety mi się nie zwrócił, to muszę zagrać FUT Draft przy pomocy FIFA Pointsów, co też nie za bardzo mnie się podoba, bo musiałem dość niezłą sumkę wydać na tą formację. Już tutaj po raz kolejny wyświetlają mi się formacje dostępne: 4-3-3, 4, 5-2-1-2, 4-1-4-1, 4-5-1 oraz 5-3-2. No wydaje mi się, że 4-3-3 będzie chyba najlepszym rozwiązaniem, zwłaszcza jak się uda nam trafić jakichś ciekawych zawodników do składu. Dobra, także wybieram tą formację. Wybieramy kapitana. Czy tutaj jest ktoś ciekawy? Mamy Neymar i to jest Lewandowski Hero, Cristiano Ronaldo, Neymar, Klein oraz Insigne. Naprawdę mówiąc, Ronaldo chyba jest dobrą opcją, bo po raz może będziemy mogli zrobić dobre zgranie, jeśli trafimy kogoś z Ligi Hiszpańskiej, ale Lewandowski oraz Neymar też są w sumie dobrymi opcjami. Kurde, no ciężki wybór. Ale chyba pójdę jednak w Cristiano Ronaldo. Tak, wybiorę Cristiano Ronaldo jako kapitana. Przejdźmy może do środkowego pomocnika, zobaczymy, czy uda się wybrać tutaj kogoś ciekawego. Fabregas, Guarin, Marchisio, Toure oraz Iniesta. Iniesta chyba będzie w sumie najlepszą opcją w tym momencie, którą możemy tutaj wybrać. Ale jeszcze się zastanowię nad Jają Toure oraz Guarinem. Nie, jednak pójdę chyba w Iniestę, bo już tam mniej więcej możemy zrobić zgranie między właśnie nim a Cristiano Ronaldo. Dobra, lewy obrońca. Alonso, Digne, Avela, Avejar i Jose Angel. Nikogo ciekawego nie ma tutaj żadnego zawodnika z Ligi Hiszpańskiej, więc może pójdźmy w Hiszpana, bo wtedy mniej więcej możemy zrobić zgranie między nim a Iniestą. Przejdźmy na atak. Czy będzie tutaj jakiś ciekawy zawodnik? Fajnie, jakby ktoś się tu trafił. Mamy aż... Wow! Mamy tutaj aż trzy informy. Jest Martial, jest Van Persie, to znaczy Agriteche i Dempsey. No chyba Martial będzie dobrą opcją. Oglądałem ostatnio skład z Martialem u Jacoba i grało się mi naprawdę świetnie. Szkoda, że teraz nie poszedłem w Jaję Touré, bo już by było fajne zgranie między właśnie nim a właśnie Martialem. Okej, kogo tutaj mamy dalej? Boateng, Strootman, Dembele, Arteta. Ciężka sprawa, prawdę mówiąc. Dembele a Arteta. Wydaje mi się, że Dembele chyba będzie lepszym zawodnikiem w defensywie na tą pozycję, także raczej pójdę w Musę Dembele. Okej, pójdźmy w pierwszego środkowego obrońcę i będzie tutaj, mamy tutaj taki zawodnik jak Umiti, Matip, Godin oraz Benatia. Umiti, Matip oraz Benatia. To są chyba karty, które mnie interesują. Jeszcze Godin w sumie jest dość ciekawą opcją. Umtiti, przepraszam, nie Umiti.
Umtiti to jest Francuz. Teraz na środku pomocy mamy Belga. Matip. Kurde, Matip też jakoś dość mnie przekonuje. Chyba pójdę jednak w Godina, bo tak, pójdę w Godina, bo mogę i wybiorę chyba właśnie tą kartę na tą pozycję, chociaż kurde, te informy bardzo fajnie wyglądają, prawdę mówiąc, ale jednak chyba Godin będzie najlepszą możliwą opcją w tym składzie. Dobra, co my tu mamy dalej? Drugi środkowy obrońca jest Piqué, Chediu, Chiellini, Naldo oraz Otamendi z Manchesteru City. Kurde, teraz gdyby był Yaya Touré, już by było fajne zgranie klubowe między tymi zawodnikami, ale Piqué, Naldo oraz Chediu. Chediu to jest kurde liga turecka, czyli on kompletnie nie pasuje do tego składu, więc raczej pójdę w Piqué, bo już tam mniej więcej możemy zrobić zgranie między nim a Godinem. Pójdźmy na prawą obronę, kogo tutaj możemy sobie wybrać? Jest Łukasz Piszczek, Zabaleta, Danilo, Tito oraz Juan Fran. Ostatnio Juan Franem grał się dość ciekawie, ale Danilo ma lepsze statystyki w ofensywie oraz w defensywie. Jest troszkę wolniejszy, ale za to jest dużo lepszy w ofensywie i w defensywie, więc chyba pójdę właśnie w kartę z Realu Madryt. Tak to już mniej więcej wygląda ten składzik. Przechodzimy do środkowego pomocnika. Jest tu Rakitic, Mamaev, Schweinsteiger, Gerrard oraz Verratti. Bierzemy Schweinsteigera, bo tutaj już możemy zrobić ładne zgranie między właśnie nim a Martialem. Najwyżej później się zrobi, już mamy perfect linka. I teraz by się przydał ktoś tutaj na prawe skrzydło, z kim będziemy mogli zrobić jakieś ciekawe zgranie. Kogo tutaj mamy? Corona, Zaha, Narsingh oraz Ocampos. I teraz troszkę sytuacja się komplikuje, bo nie mam tutaj żadnego ciekawego zawodnika, którego chciałbym mieć w składzie. Ocampos oraz Zaha. Zaha to jest liga angielska, więc raczej pójdziemy w tego zawodnika. Bramkarz, przydałby się teraz ktoś z ligi hiszpańskiej. Muslera, Pantilimon, Bravo, Farman oraz Carasso. Farman, Bravo. Chyba raczej Bravo, bo Barcelona. Jak zrobimy teraz zmianę między tymi zawodnikami, to mamy perfect linka. Do tego jest granie między teraz lewą obrońcą a Gerardem Piqué. Dobra, kogo jeszcze nam zlosuje na ławce rezerwowych? Muslera, Ruffier, Leno, Farman oraz Trapp. Trapp Inform. Może weźmy Trappa, jako że Niemiec. Może coś za chwilę się fajnie tutaj uda złożyć w tym składzie. Piszczek, Martinez, Contrao, Maicon oraz Mustafi. Karta Mustafiego też wygląda dość ciekawie i będzie wtedy zgranie między właśnie nim a Schweinsteigerem. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kurde, no troszkę dalej to jest komplikacja. Mustafi, Schweinsteiger. Chyba nie, zostawimy na razie tak jak jest. Martinez, Piszczek, Contrao. Contrao, może Contrao nie, to jest Monaco. Contrao zmienił klub. Więc zmieńmy może to na... Jednak chyba weźmiemy Mustafiego, to chyba będzie najlepsza opcja w tym momencie.
Ok, kolejny zawodnik z ławki rezerwowych. Ansaldi, Kongolo, Tosic oraz Boca. Boca jest to Liga Hiszpańska. Ale w dalszym ciągu, kurde, to nie jest żadna karta, którą chciałem teraz mieć na ławce rezerwowych, czyli dość krucho to wygląda w tym momencie. Ale jeszcze są szanse na trafienie kogoś dobrego. Jest Musa, Inform, Mama F, Thiago, Wijnaldum oraz Krohn-Dehli. Krohn-Dehli to jest Liga Hiszpańska, lecz kurde jest dość wolny jak na lewe skrzydło. Wijnaldum, Neopartego, kurde, no nie wiem, w sumie nie będę go upychał w składzie Neopartego, bo będzie bez grania. Musa, Mama F, Thiago. Weźmiemy może Wijnalduma, weźmiemy Wijnalduma, przyda się chociaż na ławkę rezerwowych, jak coś będzie wchodził za kogoś. Valbuena, Carillo, Strootman, Nzonzi oraz Parolo. Kurde, no daje nam takich zawodników, którzy nam nie pasują kompletnie do niczego. Więc teraz chyba po raz kolejny pójdę w Valbuenę, który tam może za kogoś wejść najwyżej z ławki rezerwowych. Insigne po raz kolejny, Memphis Depay, Di Natale oraz Vela. No to nas teraz niczym nie ratuje, bo Cristiano Ronaldo musi grać w składzie, a Memphis Depay, no kurde, to puściłbym go, ale w jakim celu, skoro mamy tam Cristiano Ronaldo? Więc może weźmy na ten moment Insigne, jako że po prostu możemy sobie wziąć Informa na ławkę rezerwowych. Ostatni zawodnik z ławki, później już będziemy wybierać poza ławkę. Welbeck, Piatti, Vieirinha, Guaita, El Arabi. Kurde, lecę, to jest chyba dopiero pierwszy napastnik, tak? To jest dopiero pierwszy napastnik, którego udało mi się wybrać. Przydałby się ktoś w ogóle z ligi, znaczy z ligi angielskiej na prawą obronę. Alessandrini, Mikel, Berardi, Denisow oraz Bangura. No kurde, dość nieciekawe karty mi tu lecą. Praktycznie cały czas zawodnicy nieprzydatni w tym składzie. Alessandrini, może go weźmiemy, najwyżej będzie wchodził z obwodu. Zostały jeszcze 4 pozycje do obstawienia, ale teraz to już naprawdę polecieli dość solidne. Bolton, Phillips, prawy skrzydłowy, z samych kurde skrzydłowych nam to praktycznie dało. Szukała, szukała, nie znalazła. Szukała, kurde, ma dobrą fizykę dość jak na srebrną kartę, 82 aż. Silva, weźmy może go. Jeszcze 3 pozycje. Depay po raz kolejny, Vela, Navas. Navas jest chyba najlepszą opcją. Sanchez, kurde, czemu ci zmienili pozycję na lewe skrzydło? Człowiecze, kurde, tak by się teraz przydał. Więc pójdziemy raczej w Navasa, bo ma dobre wrzutki. Monreal, Baba, Giabo GDG, Giabo GG, Rose oraz Bernat. W dalszym ciągu nie mam zawodnika z ligi angielskiej na prawą obronę. Baba. Baba dość pace'owo wygląda i dość ciekawie. Ostatni zawodnik, który się znajdzie w tym składzie, jest to Depay, który jest po raz setny w naszym składzie. Kite, Moja, Biglia oraz Moutinho.
Moja, chyba weźmy może bramkarza na ten moment. I tak wygląda ten składzik. Ja zaraz się postaram to jakoś troszkę lepiej poukładać i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Dobra, na ten moment lepiej tego składu niestety nie uda mi się poukładać i takim składem przejdziemy do kolejnego spotkania. Przydałby się teraz ktoś z ligi, kto tutaj ma najgorsze zgranie? Przydałby się chyba ktoś z ligi hiszpańskiej na polepszenie tutaj zgrania między Cristiano Ronaldo, Iniestą i innymi zawodnikami grającymi w tej lidze. W tym momencie nie ma żadnego trenera, który trenuje w lidze hiszpańskiej. No dość nieciekawie. Podsumowanie FUT draftu. Cristiano Ronaldo najlepszy napastnik, później Iniesta jako najlepszy pomocnik, Piqué jako najlepszy obrońca, 95 zgrania, 84 ocena zespołu, 189 ocena składu. Napastnicy 83, pomocnicy 83, obrońcy 81. Najwięcej zawodników jest z ligi hiszpańskiej, później z Premier League oraz z Hiszpanii. Także dość ciekawy składzik udało nam się poskładać. Naszym pierwszym przeciwnikiem będzie 84 zgrania, 50, 84 siła zespołu, 52 zgrania, Neymar oraz Ronaldo to jest atak. No dość ofensywny skład ma, jakby nie było, ale kompletnie bez zgrania bym powiedział. Zaledwie tutaj widzimy zgranie jest między Vidalem oraz Costą i Neymarem, Velą oraz Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo podanie do Navasa, Navas technicznie i co? Tak, to jest 1-0, już w drugiej minucie wychodzimy na prowadzenie i to jest w sumie świetna sprawa, bo kurde trzech zawodników ofensywnych brało udział w tej akcji. No patrzcie, Cristiano Ronaldo do Martiala, Martial do Navasa i Navas z pierwszej piłki technicznie pod bramkarzem. No niesamowita akcja. Navas, ładnie przy piłce, Navas wrzuć to, dośrodkowanie i co, piłka będzie rzut karny. Kiedy on tu faulował? Ja tu wrzucałem prosto na Martiala, ale jest tu rzut karny i będzie wykonawcą oczywiście Cristiano Ronaldo numer 10. Dziwnie, trzeba mu pozmieniać troszkę nazwy na koszulkach, może uderzę nad nim, bo ostatnio te strzały nad bramkarzami mi troszkę wychodzą. Strzał Cristiano Ronaldo i co? Tak jest, 2-0. Portugalczyk zalicza swoje pierwsze trafienie w tym spotkaniu, ale wcześniej miał bardzo ładne kluczowe podanie. Podanie, no jak niewiele zabrakło, to miała pójść piłka do Cristiano Ronaldo, jeszcze górą nacisnąłem, tak mi się wydaje. Nie wiem, dlaczego ta piłka poszła dołem i jeszcze tak lekko. Martial wrzutka, Cristiano, czemu on tego nie uderzył, tylko próbował przejmować, to już mogła być sytuacja na 3-0. No i zakończenie pierwszej połowy wynikiem 2-0 dla mnie. No póki co po dwóch strzałach celnych mam dwie bramki, ale miałem dużo więcej sytuacji, po których powinna paść bramka, lecz niestety nie padła. Ładna teraz akcja leci. Musa Dembele. Dośrodkowanie i to musi gol Cristiano Ronaldo, tak jest, 3-0, piękna wrzutka, piękne wejście w pole karne, w ogóle Musy Dembele i no i piękne dośrodkowanie w pustą bramkę, nie to jednak Navas, taką ładną wrzutkę tutaj z podcinki prosto pod nogi Cristiano, no których w takiej sytuacji nie mógł się pomylić i mamy 3-0.
Cristiano, czysta pozycja, strzał, no i dość przypadkowa sytuacja, prawdę mówiąc. Mój obrońca już miał piłkę przy nodze i nawet nie wiem, jak do tego doszło, że ta piłka znalazła się pod nogami Cristiano Ronaldo, lecz no niestety mamy bramkę na 3-1. Zagranie na Cristiano, dość mocna piłka i prawdopodobnie do tego nie dojdzie niestety. Chociaż Cristiano, wrzuć to. Wrzutka Martial z główki, uderz to proszę. Tak jest uderzenie i co? <laughs> Jakiż błąd teraz Rodrigueza. Najpierw zrobił jedenastkę, teraz jeszcze popełnił taki fatalny błąd. Mamy 4-1 i prawdę mówiąc nie wiem, jak ta bramka w ogóle wpadła. Dziwne. No i z tego może, prawdę mówiąc, wyjść jakaś ciekawa sytuacja. Cristiano, zagraj do Boki. Boka odegraj główką, chociaż nie odegrał, ale Cristiano w dalszym ciągu przy piłce. Ładny zwód. Cristiano technicznie biega pole karne. Cristiano jeszcze jeden zwodzik, a i to powinna być jedenastka, jeszcze połamał nam Cristiano Ronaldo. I co teraz mam zrobić? Iniesta. Iniesta strzał i co? I to jest 5-1. No niestety Cristiano Ronaldo został kontuzjowany, ale wychodzimy na czterobramkowe prowadzenie. Czyżby to był rage quit w minucie 73? Na to się zapowiada, albo zmiany. Jednak rage quit. Pierwsze spotkanie wygrywamy rage quitem. Super, Cristiano Ronaldo został zawodnikiem meczu. No zasłużenie chyba. Mamy i kolejnego przeciwnika, Money Boy, tak się nazywa zespół mojego kolejnego przeciwnika. Zobaczymy, co udało mu się poskładać w tym spotkaniu. 97 zgrania, 85 overalla. Wow. Cristiano Ronaldo Hero, Messi. Wow, naprawdę bardzo ładny składzik. Do tego Marcelo Inform. Świetnie naprawdę udobrało mu zawodników. Okej, on chciał chyba spowolnić moją akcję. Ale nie dałem mu tego. Lecimy. Musa Dembele, Musa Dembele, uderzenie techniczne i 1-0, 9. minuta, no Musa. Wcześniej asystował, teraz strzela bramkę. Czego chcieć więcej od środkowego pomocnika? Leo Messi ucieka, Boka stary, atakuj go, atakuj go, Boka. Fake shot, Leo Messi, uderzenie techniczne, na szczęście broni to brawo. Uderzenie Cristiano Ronaldo, Claudio, brawo, cóż za interwencja tego bramkarza. No już kolejna w tym meczu. Cristiano Ronaldo strzał, Claudio, brawo, kolejna interwencja. No ładnie broni ten bramkarz w tym spotkaniu. Cristiano Ronaldo w polu karnym, odbierzcie piłkę, odbierzcie, tak jest. Udało się na szczęście odebrać, jeszcze kurde muszę dać pauzę, bo bateria mi pada i najlepiej jakbym podłączył sobie ładowarkę, żebym czasem jakiegoś faila nie zrobił, że mi się wyłączy pad podczas jakiejś akcji ofensywnej albo defensywnej. Ej, to był faul! Anthony Martial był faulowany w tej sytuacji, ale Cristiano Ronaldo jeszcze doszedł do tej piłki, więc już sędzia mógł to w sumie puścić. Dobra, Schweinsteiger. Kogo by mógł tutaj wziąć do wykonania tego rzutu wolnego? Czy jest tu ktoś z celnością powyżej 78? Niestety nie mamy takiego zawodnika, więc Schweinsteiger chyba będzie najlepszym zawodnikiem, który mógłby wykonać ten rzut wolny. Schweinsteiger rzutu wolnego. Uderzenie techniczne. Czy to było uderzenie techniczne? Bo nie wydaje mi się, żeby ta piłka leciała technicznie, tylko poszła gdzieś tam, kurde, bardzo wysoko nad bramką. Statystyki są dość, <laughs> można powiedzieć, nierówne. Dość dużo sytuacji stworzonych przez mojego przeciwnika i wynik jest, no, na moją korzyść.
Navas, ależ ma dużo miejsca w tym momencie. Navas do środku i to Martial i co? Kiedy ty, człowieku, to przerwałeś? Jak szła akcja ofensywna, on przerwał tą akcję. No nie wierzę, że kurde, tu już mogła paść bramka, a on stwierdził, że jednak odgwizdże rzut wolny. No niesamowite. Cristiano Ronaldo na siłę to spróbuję uderzyć. Cristiano Ronaldo, piłka leci prosto w mur i to może pójść bardzo groźna kontra, ale na szczęście udało mu się przejąć tę piłkę. Navas, jak teraz dostał boosta szybkościowego Navas do środku i to Martial! Minął się z piłką Cristiano, Cristiano, techniczne uderzenie i co? Navas jeszcze raz wrzuć to, Martial z główki, jak nie wierzę, co tu się stało? Schweinsteiger, uderzenie, słupek, kurde, co tu się dzieje w tym momencie? Tyle sytuacji, kurde, w jednej akcji miałem i z żadnej niestety nie padła bramka. Anthony Martial i to musi być brameczka, lobikiem, proszę, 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 tak jest! 2-0, 78 minuta, no i nic nie pozostaje, w sumie nie pozostaje nic innego jak się cieszyć. Anthony Martial strzela swoją drugą bramkę, czy pierwszą strzelił Cristiano Ronaldo? Teraz nie jestem pewien, kto strzelił pierwszą bramkę, ale chyba to był Anthony Martial, tak mi się wydaje. Ramirez biega pole karne, Ramirez strzela, broni to <laughs> Claudio Bravo, co on wyczynia w tym spotkaniu, to jest kurde no niepojęte. Jak to już nie doszedł do tego, no nie wierzę, kurde, jak to się stało, że on teraz nie doszedł do tej piłki. Ależ zagranie, łap to, łap to, Bravo, proszę cię. Jak nie wierzę, gościu ma takiego pecha w tym meczu. Ja teraz naprawdę jest mi go przykro, bo ja wiem, jak to jest. Ja kurde co chwilę takie mecze spotykam, że no za cholerę FIFA nie pozwala mi wygrać. I to jest właśnie spotkanie tego typu. Ja gram lipę, a gościu gra no bardzo dobrze, gra na pewno dużo lepiej ode mnie, a przegrywa 2-0. Ja gram na ustawieniu standardowe, a moje cały zespół jest w ataku. Kurde, jak to jest możliwe? I teraz sprawdźcie sobie, jak wygląda system FIFA w meczach, kiedy wygrywasz. No kurde, wygrywasz, a oni dalej lecą do przodu, chociaż powinni chyba blokować bramkę, tak, żeby nie stracić. Skoro jest 2-0, jest 90 minuta, nie powinniśmy stracić bramki, a oni i tak wszyscy stoją z przodu, zostaje tylko trzech obrońców. I no jest, kurde, zwycięstwo drugie, wynikiem 2-0. Na pewno mój przeciwnik grał dużo lepiej, Claudio Bravo został zawodnikiem meczu, no nie bez powodu, bo obronił tych strzałów aż 7. Ostatnio niestety odpadliśmy na tym etapie. Tym razem trafiamy na 84 overalla, 54 zgrania, Aubameyang, Cristiano, Messi. Bardzo szybka ofensywa do tego, dwóch skrzydłowych grających jako środkowi pomocnicy, Eriksen grający jako defensywny pomocnik. No kurde, to się chyba nie może udać. Cristiano Ronaldo przy piłce, ależ się uwolnił Cristiano i to jest 1-0. Kurde, no prawdę mówiąc, to zawodnicy bez grania to w FIFA zacznę chyba, to nie robi żadnej różnicy, czy masz zgranie w zespole, czy nie masz, bo ja nie odczuwam różnicy, że oni są jacyś gorsi.
Anthony Martial i to musi być bramka. Martial, uderzenie, kurwa, co? Jak on to stracił? Nie, powoli zaczynam chyba wierzyć w to, że w futdrafcie nawet nie trzeba mieć zgrania, żeby mieć dobry zespół. Patrzcie, co on robi. On ma trzech ofensywnych pomocników, dwóch skrzydłowych i jednego ofensywnego pomocnika w środku boiska i jego środek boiska wygrywa z moimi, kurde, pojedynki. No to jest bardzo dziwne. Gość nie ma kompletnie zgrania w defensywie, ma jedynie zgranie w ofensywnych zawodnikach. I to jest bardzo śmieszne, bo jego obrona gra no praktycznie perfekcyjnie, jego zawodnicy wychodzą idealnie na pozycję. No i prawdę mówiąc przestaję wierzyć w to, że zgranie w ogóle w tej FIFA jest potrzebne, no bo patrzcie. Ja tu nie odczuwam, że on jakoś, jego zespół jakoś powinien, gra lepiej, gra gorzej. Aubameyang, no i patrzcie. Wow! Jeszcze sam bym sobie bramkę strzelił, a dałem wybicie, kurde. Rzutka Anthony Martial z główki, proszę, no i prosto w ręce bramkarza, naprawdę. Cristiano Ronaldo, uderzenie, tak! Jak on to tak zmarnował, no nie wierzę, Cristiano w takich sytuacjach no nie powinien się mylić. Cristiano Ronaldo, rzuć piłkę na Martiala, Martial z główki, tak jest, 1-1, 77 minuta, w końcu udaje się strzelić bramkę na wyrównanie. I naprawdę, kurde, no nie wiem jakim cudem jego skład jest bez grania, ma zaledwie 54 zgrania, a gra się nim, kurde, no nie widzę, żeby oni grali gorzej od mojego składu. Ładnie Cristiano Ronaldo. Może będzie powtórka tej akcji, Cristiano Ronaldo główka, no i co? Nie wiem dlaczego Musa Dembele... O, ależ teraz błąd Musa Dembele prosto w nogi jednego z obrońców. Ja pierdzielę, oddaję mu piłkę i zakończenie. Zakończenie regulaminowego czasu gry wynikiem 1-1. Jak widzicie, mój przeciwnik oddał zaledwie dwa strzały, z czego dwa były celne. No i kurde, będzie dogrywka. Daniel Sturridge i Claudio Bravo ratuje nam dupę po raz kolejny. I zakończenie pierwszej części dogrywki. No, w tej części niestety nie udało mi się zrobić jakiejś żadnej ciekawej sytuacji. Schweinsteiger już kompletnie jest bez sił, więc kurde, no nie wiem, no ofensywnego pomocnika nie ma co wpuszczać w jego miejsce, więc wpuszczę Godina, który w tej sytuacji będzie grał jako obrońca, a Mustafiego przesuniemy na defensywnego pomocnika. Zagranie na Insigne. Insigne ma bardzo dużo miejsca. Insigne, wrzuć to. Cristiano Ronaldo z główki, co słupek! Po raz kolejny ratuje mojego przeciwnika przed stratą bramki. Cristiano Ronaldo uderzenie i co? I bramkarz teraz, jego bramkarz, kurde, ratuje go paradami. I to jest ostatnia minuta doliczonego czasu gry i prawdopodobnie ten mecz rozstrzygnie się po rzutach karnych. Ostatnia minuta, czyli to jest praktycznie ostatnia akcja w tym spotkaniu i jednak już sędzia zakończył, czyli o zwycięstwie zadecydują rzuty karne. Wskazówka lata naprawdę bardzo szybko. Wijnaldum, trafiam w zielone, strzelam w lewo i co? Jak kurde, naprawdę serce mi zamarło na sekundę, bo już myślałem, że to wyciągnie. Daniel Sturridge z rzutu karnego. Czy wykończy tą jedenastkę? Mam nadzieję, że nie zostanę w środku. Daniel Sturridge, prawa strona. Godin?
Godin. Uderzenie w środek bramki i mamy 2-1. Cristiano Ronaldo tym razem lewa strona. Kurde, myślałem nad tą lewą stroną, lecz niestety rzuciłem się w prawo, nie wiem dlaczego. Lorenzo Insigne, strzałka już lata coraz szybciej. Lorenzo Insigne, gdzie by to uderzyć? Lorenzo Insigne, lewa strona. Lorenzo Insigne i broni to! Farman! Boże! Ależ to teraz zepsułem. Aubameyang teraz trzeba wykończyć. Kurde. 3-2 po jedenastkach. Cristiano Ronaldo, stary, musisz to wykończyć. Cristiano Ronaldo, mocne uderzenie. Mam nadzieję, że nie za mocny Cristiano Ronaldo. I tak to jest bramka strzelona. No i teraz musiałbym wyciągnąć jeden z jego strzałów. Leo Messi, Leo Messi po jedenastce, Leo Messi prawa strona. I kurde, sytuacja się naprawdę komplikuje. Jeśli teraz nie wykończę tej jedenastki, to będzie zwycięstwo mojego przeciwnika. Andres Iniesta. Andres Iniesta strzela w lewą stronę, Andres Iniesta i jest bramka. Muszę teraz obronić tą jedenastkę, jeśli chcę w dalszym ciągu liczyć się w tej stawce. Neymar. Jeszcze ani razu mój przeciwnik nie strzelił w prawą stronę. Ale rzucę się w lewo. Neymar! Tak! Nie! Nie! Jak? Co? Bramkarz! Coś ty zrobił, kretynie? Przecież to już miałeś w rękach! What the fuck? What the fuck? Co tu się stało? Przecież to powinno być, kurde, brawo obronione! Ja nie wierzę. Naprawdę nie wierzę. Nie wierzę w to, co się stało. Wyczułem go i bramkarz sparował piłkę do bramki. Brawo, Claudio, brawo. Broniłeś przez praktycznie cały mecz. Świetnie. Po czym spieprzyłeś jedenastkę. Zajebiście, naprawdę. Niestety po raz kolejny odpadałem w trzeciej rundzie. Po dość pechowym meczu. Dostałem za to dwie paczki. Złota paczka premium i duża złota paczka premium. Zobaczymy, coś w ogóle w tych będzie. No kurde, po takim nieszczęściu w tym rzucie karnym powinna być chociaż jakaś dobra karta. No Aguero, no nie pogardziłbym tym zawodnikiem, jeśli byłby w tej paczce. Zobaczymy, co w niej będzie. I jest tu... Wow! Baselli, najlepszy zawodnik, 78 overalla. Do tego Ospina. Świetne karty, naprawdę. Duża złota paczka premium. No mam nadzieję, że chociaż w tej paczce będzie coś ciekawego. Alaba na paczce. I co jest w środku? Mamy tutaj Sadio Mane. Po trzech rundach nie jestem w stanie nawet zwrócić sobie pieniędzy, żeby zagrać kolejny draft w trzeciej rundzie. Niesamowite. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Emocje były naprawdę niesamowite. Aż mi się, prawdę mówiąc, ręce trzęsą. Jestem tak, kurde, zdenerwowany tą jedenastką. Wyczułem jego rzut karny i bramkarz sparował piłkę do bramki. To jest naprawdę nie fair. To jest nie fair, nie wiem dlaczego, ale czuję się pokrzywdzony po tym meczu, po tych jedenastkach zwłaszcza. Wydaje mi się, że kurde, powinien to wyciągnąć, powinniśmy w dalszym ciągu uderzać rzuty karne, ale no niestety stało się, jakby nie było. Także pamiętajcie o tym, że jeśli chcielibyście więcej FUT Draftu na moim kanale, zostawiajcie łapki w górę pod tym odcinkiem. Pod ostatnim było ponad 1500 łapek w górę, to jest naprawdę niesamowitym wynikiem. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i elo!